Dzisiaj opowiem wam historię o pewnym Mixelu, który postanowił stworzyć swoją drużynę i wyruszyć na potwora. Dobra, drużyno, wyruszamy na misję pokonania wielkiego, strasznego potwora. Zrozumieliście? No, w, t, f, ale co? No, Jezus, no na misję zniszczenia potwora, czego wy nie... Ała! Dobra, pierwsze pytanie. Jakiego potwora? Drugie pytanie. Dlaczego wziąłeś tego debila? No, bo był chętny. Aha. A my się jakoś nie zgadzaliśmy, to po co nas wziąłeś? Bo mogę. Aha. Dobra, walić to, wyruszamy. Ale gdzie? Wiesz co? Na swojej drodze spotkali wiele, wiele trudności. O kurde. Crazy Frog. A nie, to nie Crazy Frog. No, dobra, Grajek. Odstrasz go swoim śpiewem. Dobra. Wchodzę do garażu, tata stoi na blacie, sturlał się z blatu, spadły mu aż gacie. Piwko się wylało, tragedia, trzeba wycierać teraz. Kto to wyciera? Ale on jest kijowy w tym śpiewaniu. Czemu on jest mix? Kto to wyciera, powiedz mi, matka ze ścierką biegnie, wytrze blat tacie i mi. Dobra, Janzi, koniec. Ale jakoś się jeszcze nie przestraszył. Bazinga. A! Widzisz, już się przestraszył. Dobra, ludzie, musicie skoczyć. No czemu? Bo inaczej tu nie przejdziecie. No dobra. Jaki debil. Dobra, ludziska, idziemy dalej. O kurde. Creeper. Oh man. A co jest, kurde? Ps, nie. Dobra, nie przesadzajcie, już jesteśmy blisko.
O, jesteś. No, jestem. Czemu oni tak leżą? Zgadnij. Nie, dobra, nieważne. Dotarliśmy do niego. Do potwora tego? No tak. Bebok! Oj, Bebok, Bebok, załatwię cię! Moją pistolet... No, pukawką! Nie, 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 nie! Oczywiście, na szczęście, wszystko działo się tylko w głowie pana Rokita. Creeper!